Za chwilę wyjątkowe atrakcje związane z czymś naprawdę fantastycznym. Już dziesiątego stycznia e, PreZero Arena Gliwice stanie się centrum e, koszykarsko-rozrywkowego show z udziałem e, gwiazd. E, Właśnie tam odbędzie się druga edycja Shaq Presents All Stars League, e, wydarzenia łączącego sport, muzykę i oczywiście widowiskową e, rozrywkę.
Bo też chciałbym powiedzieć, że ten event ma naprawdę bardzo dużo twórców i mało który event y, w Polsce może się pochwalić taką ilością. Będzie osiemdziesiąt dzieciaków, gdzie będzie ja, Ginold, Adam Waczyński, Przemek Zamojski i Kacpa i zrobimy im półtora godzinny trening koszykarski. No, jest Rookie, bardzo porządny zawodnik, czyli Paluch. On jest w ogóle strasznie sportowym świrem. On dobrze gra w nogę, powiedział, on wszystkie sporty ogarnia i teraz dopiero chodził na koszykówkę i powiedział, że też już ogarnia, więc jestem bardzo ciekaw, jak on zagra na miejscu. W Artbeatsach jest oczywiście Obuchowicz, Wieczorek, to czyli aktorzy teatralni i telewizyjni, telewizyjni, Marcin Kowalczyk, aktor z Net- Netflixa i różnych produkcji.
To teraz oficjalnie ogłośmy, s- ogł- ogłaszamy składy, które pojawią się e, na E S L.
Kacper H T A całe życie grał w koszykówkę. Lipek, mistrz świata we wsadach. Buku pół życia grał w Prudniku w kosza. I Trips też grał w basket. Tak jest. I przypominamy, że część z pay-per-view i biletów dajemy na Fundację Polski Basket.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt? dziewięć, tak.